Siemanko, witamy Was wraz z Rysiem na kanale naszym Świnka Morska na tapecie. Rysiu, to chyba twój czas.
Cześć, witam was wszystkich, fani moi kochani. Dziękuję z tego miejsca za nowym subskrybentom, za to, że jesteście, za to, że cały czas się powiększacie. Tak, za to wszystko wam dziękuję, dziękuję wam, kochani, całuję was.
Rysiu, jak ci tutaj jest, powiedz mi?
A dzięki, jest mi w porządku. Nie jem, słuchajcie, aż tyle tej karmy, tak jak może się to wam wydawać, kochani moi. Jem dużo sianka, jest mi bardzo dobrze, rewelacyjnie. I tutaj mój opiekun Jarek bardzo dobrze się mną zajmuje. A mi jest super.
Dzięki, dzięki za te słowa uznania, przyjacielu mały, biały. Świniaku mój. Ja też bardzo się cieszę z pracą, ze współpracy z tobą. I z tego miejsca dziękuję wszystkim subskrybentom. Proszę o łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania do Ryśka, chyba zrobimy kącik Q&A, czyli takie słynne kąciki youtuberskie. Rysio bardzo chętnie odpowie wam na wszystkie pytania.
Tak, tak, odpowiem wam wszystkie wasze pytania, wszystkie wasze zagwozdki. A tymczasem co? Ech, nie wiem, co tu robić, no ale chyba idę coś o szamie. Pewnie jakieś sianko. Dzień dobry, Rysiu.
Także dziękujemy serdecznie nowym subskrybentom. Witamy Was serdecznie. Czekajcie na filmy, a będą się pojawiać w miarę możliwości, w miarę czasu. Także pozdrawiamy Was serdecznie wraz z Ryśkiem i trzymajcie się. Pozdrawiamy. Eppa.